Premier Kanady Mark Carney odwiedził Pekin pierwszy raz od roku dwa tysiące siedemnastego. Oliwy do ognia może dolać skierowanie przynajmniej jednego amerykańskiego lotniskowca w rejon Bliskiego Wschodu. Donald Trump ogłosił, że jeżeli do takiej egzekucji dojdzie, to Stany Zjednoczone planują działania odwetowe. Cześć, z tej strony Patryk, witam Was w naszym kolejnym przeglądzie geopolitycznym. Dzisiaj czeka nas znowu moc wrażeń. Omówimy sobie aktualizację takich tematów jak Wenezuela, jak Grenlandia, jak oczywiście Iran, ale będziemy mieć też poruszone nowe kwestie, między innymi bardzo istotne spotkanie premiera Kanady z przedstawicielem Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinpingiem. Zatem nie traćmy czasu. Zaczynamy od Iranu, w którym już trzeci tydzień z rzędu trwają antyrządowe protesty, a w ubiegłym tygodniu kluczową kwestią było to, jakie konkretnie działania Stany Zjednoczone podejmą przeciwko irańskiemu reżimowi. We wtorek Departament Stanu U S A poinformował, że rząd w Teheranie planuje skazanie jednego z demonstrantów na karę śmierci. Reakcja Stanów Zjednoczonych w tym aspekcie była dosyć szybka, bowiem Donald Trump ogłosił, że jeżeli do takiej egzekucji dojdzie, to Stany Zjednoczone planują działania odwetowe. Szybko więc świat obiegła informacja, że rząd irański wycofuje się z planów egzekucji, rzekomo właśnie dzięki presji Waszyngtonu. Jednocześnie prezydent Trump ogłosił bardzo wysokie, bo aż dwudziestopięcioprocentowe cła na produkty z każdego kraju, który dalej będzie prowadził interesy z Iranem. Jednocześnie wciąż nie wykluczono potencjalnej opcji militarnej, bo jak stwierdziła rzeczniczka Białego Domu, wszystkie opcje są nadal na stole, a Iran zapłaci bardzo wysoką cenę, jeśli będzie kontynuował zabijanie demonstrantów. Zaznaczyła również, że w wyniku presji Stanów Zjednoczonych władze Iranu odwołały już zaplanowane wcześniej egzekucje ponad ośmiuset demonstrantów. Jednocześnie Teheran odpowiada na wszystkie groźby militarne Stanów Zjednoczonych, stwierdzając, że jeżeli tylko Amerykanie uderzą na jego terytorium, to on odpowie uderzeniem na amerykańskie bazy w regionie. Ze względu na tą groźbę Iranu Stany Zjednoczone zdecydowały się o ewakuacji części swojego personelu z tego terenu. Oliwy do ognia może dolać skierowanie przynajmniej jednego amerykańskiego lotniskowca w rejon Bliskiego Wschodu. Na razie jeszcze nie wiadomo, czy będzie to U S S Abraham Lincoln, który na razie stacjonuje na Morzu Południowochińskim, czy też będzie to jeden z dwóch lotniskowców, które wypłynęły niedawno z baz w Norfolku i San Diego. W samym Iranie komunikacja pomiędzy protestującymi pozostaje poważnie utrudniona ze względu na blokadę internetu. Pewną alternatywę stanowi tutaj Starlink, którego Elon Musk udostępnił demonstrantom bez żadnych opłat, natomiast wciąż korzysta z niego stosunkowo niewielu Irańczyków, a to z dwóch powodów. Po pierwsze, władze irańskie zakłócają jego sygnały, a po drugie, urządzenia Starlinka dalej pozostają w Iranie nielegalne.
Narastające napięcia rodzą tutaj pytania o przyszłość władzy w Iranie, natomiast opozycja jak na razie pozostaje bardzo głęboko podzielona. Po jednej stronie mamy stosunkowo nieliczną grupę monarchistów wspierającą szacha Rezę Pahlawiego, po drugiej stronie mamy lewicującą frakcję M E K, będącą zarówno przeciwnikiem teokracji, jak i monarchii. No niestety w warunkach państwa autorytarnego bardzo ciężko się zorientować, która z tych frakcji posiada faktyczną siłę polityczną w samym Iranie. Na razie więc reżim ajatollahów z Alim Khameneim na czele utrzymuje się przy władzy, a demonstracje wydają się stopniowo wygasać, co nie zmienia faktu, że sytuacja pozostaje bardzo dynamiczna, czego najlepszym dowodem jest fakt, że Iran zamknął swoją przestrzeń powietrzną ze względu na obawę przed amerykańskim atakiem.
Jeśli nie chcesz, żeby Ciebie ominęły kolejne przeglądy geopolityczne oraz rozmowy z ekspertami, zaobserwuj nasz kanał i polub poprzedni odcinek.
Przechodzimy teraz do drugiego tematu, jakim jest spotkanie na linii Kanada-Chiny. Premier Kanady Mark Carney odwiedził Pekin pierwszy raz od roku dwa tysiące siedemnastego. I to nie jest zwykła dyplomatyczna wizyta, to jest wręcz strategiczny zwrot. A to dlaczego? Dlatego, że w obliczu rosnących napięć z Waszyngtonem Kanada poszukuje nowych przyjaciół i zapowiada podwojenie eksportu poza U S A ponad dwukrotnie w ciągu najbliższej dekady. Chiny mają być kluczem do tej nowej strategii, bo o ile wojna celna z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ścięła wolumen handlu pomiędzy tymi dwoma krajami aż o dziesięć procent, to teraz następuje swoista odwilż. Liderzy podpisali porozumienia, e, które zapowiadają wymianę inwestycji od energetyki aż po lotnictwo. W tle tej wizyty tyka też zegar negocjacji ze Stanami Zjednoczonymi, bowiem Donald Trump nazwał umowę handlową C U S M A pomiędzy Meksykiem, Stanami Zjednoczonymi a Kanadą e, nieistotną. Postawił więc całą kwestię handlową pomiędzy Kanadą a Stanami Zjednoczonymi pod znakiem zapytania. Kanada gra tutaj jednak twardo, oświadczając, że albo dojdzie do porozumienia ze Stanami Zjednoczonymi, albo jest gotowa skierować się w stronę Chin. Temat trzeci to aktualizacja kwestii Wenezueli. W czwartek Stany Zjednoczone poinformowały o, o tym, że przejęto kolejny tankowiec przewożący wenezuelską ropę, co jest dalszym elementem egzekwowania strategii Donalda Trumpa w kwestii zakazu eksportu wenezuelskiej ropy. Do zatrzymania statku doszło na Karaibach dosłownie tuż przed planowanym spotkaniem prezydenta Donalda Trumpa z Marią Coriną Machado, czyli przywódczynią wenezuelskiej opozycji, jednocześnie laureatką Nagrody Nobla. To spotkanie może mieć niezwykle istotne konsekwencje dla kształtowania się dalszego przywództwa wewnątrz Wenezueli. Prezydent do niedawna twierdził bowiem, że Machado nie ma żadnego mandatu do rządzenia Wenezuelą, a tutaj proszę, już zaczynamy rozmawiać o zaangażowaniu jej w proces rządzenia. Bardzo ciekawym wątkiem pozostaje tutaj fakt, że Machado stwierdziła, że jest gotowa do przekazania swojej Nagrody Nobla prezydentowi Trumpowi, co z całą pewnością mogłoby pomóc w negocjacjach.
Przechodzimy teraz do spraw mroźnej Grenlandii. czternastego stycznia w Waszyngtonie odbyło się spotkanie przedstawicielstwa amerykańskiego oraz delegacji duńsko-grenlandzkiej. Stronę amerykańską reprezentował między innymi wiceprezydent J D Vance oraz sekretarz stanu Marco Rubio, natomiast po stronie duńskiej mieliśmy tutaj ministra spraw zagranicznych Larsa Lorsena Rasmussena oraz jego grenlandzki odpowiednik. Nie jest jednak zaskoczeniem, że nie doszło do żadnego większego przełomu. Pomimo wysiłków dyplomacji duńsko-grenlandzkiej, amerykańska chęć przejęcia wyspy w żaden sposób nie została powstrzymana. Napięcia zatem bynajmniej nie ustają, a Biały Dom publikuje na przykład zdjęcia Donalda Trumpa spoglądającego na Grenlandię, czy inny wygenerowany przez A I post, który pokazuje przyłączenie Grenlandii do Stanów Zjednoczonych jako jedyną piękną wersję rzeczywistości. Jednocześnie Ministerstwo Obrony Narodowej Danii zapowiada zwiększenie swojej obecności militarnej na wyspie, a niektóre państwa europejskie zadeklarowały już swoją pomoc, na przykład Norwegia, Niemcy czy Szwecja. Na razie wysyłają tam jednak pojedynczych przedstawicieli swojego personelu militarnego, rzekomo w celu zbadania lokalnego terenu. Zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. Przechodzimy teraz do spraw Jemenu, gdzie doszło do naprawdę niespodziewanych zmian. Tradycyjnie tocząca się tam wojna domowa posiadała trzy główne strony. Rząd centralny, wspierany przez Arabię Saudyjską, Południową Radę Przejściową, czyli tak zwaną S T C, wspieraną przez Zjednoczone Emiraty Arabskie, oraz Hutich, wspieranych przez Iran. Otóż siły rządu centralnego wspieranego przez Arabię Saudyjską dokonały ostatnio bardzo udanej ofensywy na południu kraju, w wyniku której odzyskały nie tylko niedawno utracone terytoria, ale zaczęły zdobywać tereny, które dotychczas stanowiły bazę Południowej Rady Przejściowej. Po omawianej przez nas w zeszłym tygodniu ucieczce przywódcy Południowej Rady Przejściowej Ajdarusa al-Zubajdiego do Zjednoczonych Emiratów Arabskich doszło nie tylko do eskalacji walk, ale także do załamania się całego łańcucha dowodzenia Południowej Rady Przejściowej. Siły rządu centralnego zabezpieczyły więc Aden, nie tylko bardzo kluczowy port, ale także tradycyjną stolicę Południowej Rady Przejściowej. Wygląda zatem na to, że z trzech stron wo- dotychczasowej wojny domowej zrobiły nam się już zaledwie dwie, a w obliczu bardzo dużych kłopotów protektora Hutich, czyli Iranu, można się spodziewać, że Arabia Saudyjska zechce pójść za ciosem i dokończyć sprawę Jemenu. Czyżby ten kraj miał czekać pokój? To już wszystko w dzisiejszym odcinku naszego przeglądu geopolitycznego. Mieliśmy tutaj bardzo dużo aktualizacji tematów z poprzedniego tygodnia. Niestety sytuacja geopolityczna jest na tyle dynamiczna, że trzeba było się na nich skupić, natomiast obiecujemy Wam, że w miarę możliwości w przyszłym tygodniu pojawią się już informacje z innych regionów świata, może mniej amerykanocentryczne. Tymczasem dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Cześć!